Geopolityczny Dziennik Analityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. Dziś chciałbym się skoncentrować na sytuacji w Czadzie, na sytuacji w tym kraju afrykańskim, który jest częścią regionu geograficznego Sahelu, bardzo istotnego z punktu widzenia geopolityki. I tutaj oczywiście musimy sobie zdać sprawę, że ten obszar obejmuje południowe obrzeża Sahary, rozciąga się właściwie od Senegalu aż po Sudan. Obejmuje m.in. Mauretanię, Niger, Mali, Czad czy Erytreę. W tym regionie świata dominuje klimat półsuchy. Tutaj tak naprawdę ta pora wilgotna trwa tylko i wyłącznie w trakcie pory deszczowej. No to jest jakieś 2 do 3 miesięcy. Jednym z głównych oczywiście problemów takich, powiedziałbym, egzystencjalnych jest niedobór wody pitnej. Dlaczego dziś mówimy o Czadzie? Dlaczego dziś mówimy o tym państwie i sytuacji, która w nim zachodzi? Mianowicie dlatego, że Czad stanowił bardzo istotny element tej układanki geopolitycznej, która definiuje równowagę sił właśnie w Sahelu. Natomiast 9 dni temu, dokładnie 20 kwietnia 2021 roku, w regionie Tibesti zginął w trakcie walk z rebeliantami długoletni prezydent Czadu Idriss Deby. No, myślę, że dla nikogo, kto zajmuje, myślę, że dla każdego w ogóle, kto zajmuje się stosunkami międzynarodowymi, kto się interesuje polityką międzynarodową, to nazwisko absolutnie jest rozpoznawalne. Idriss Deby był prezydentem Czadu w latach 1990-2021. Był niezwykle wpływową postacią, także jeśli chodzi o stosunki Czadu z państwami Unii Europejskiej. Oczywiście nie jest żadną tajemnicą, że tutaj główny ciężar tych relacji przeniosła na siebie Republika Francuska. Ale spójrzmy na życie Idrissa Debiego i na jego przebieg, plus oczywiście możliwości rozwoju tej sytuacji geopolitycznej w samym Czadzie. Pamiętajmy, że Idriss Deby to jest członek, czy był członkiem tego ludu Zagawa. Po pierwsze, oczywiście jest to taka grupa etniczna zamieszkująca część Czadu, ale nie tylko oczywiście. Ona zamieszkuje część wschodnią właśnie Czadu, no i oczywiście zachodnią część Sudanu, większość w Darfurze. Liczy między 150 a 200 tysięcy ludzi, no w zależności oczywiście od szacunków. Co istotne, Idriss Deby był muzułmaninem. Oczywiście przeszedł także pewną edukację, czy też szkolenie jako oficer sił zbrojnych we Francji. Bardzo istotną rolę jakby tutaj w jego kształtowaniu i kompetencji takich przywódczych i właśnie pewnych cech charakteru odegrała ścieżka wojskowa, jeśli chodzi o siły powietrzne Czadu, ponieważ nie tylko skończył szkołę oficerską w Dżamenie, ale także właśnie we Francji odbywał taką szkolenie. W samym Czadzie odbył oczywiście odpowiednie szkolenia, które go uprawniały do pełnienia właśnie zawodu pilota zawodowego. I oczywiście tutaj jest pewna klasyczna, taka powiedziałbym, zbieżność karier w kontekście przemian, gwałtownych przemian politycznych w Afryce. Swoją karierę Idriss Deby rozpoczął podczas wojny domowej, która rozpoczęła się w Czadzie na początku lat 70. i 80. I tutaj oczywiście związał się z jednym z lokalnych takich, powiedzielibyśmy, przywódców, z lokalnych ludzi, którzy protestowali przeciwko władzy prezydenta Maluma. No i oczywiście popierając tego separatystę, byśmy powiedzieli, czy tego buntownika, bardzo szybko rozpoczął swoją karierę. No i oczywiście bardzo szybko także zaczął piąć się na tych szczeblach wojskowych, Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że przez te powiązania takie personalne z Francją, Idriss Deby był absolutnie jednym z takich, powiedzielibyśmy, pupilów Paryża, jeśli chodzi o Afrykę subsaharyjską. Zwłaszcza jeśli chodzi o ten Sahel, to niewątpliwie te szkolenia, które odbywał Deby, na przykład w 1985 roku <clears throat> dostał się na kurs do szkoły wojskowej, gdzie tak naprawdę po powrocie został natychmiast prezydenckim doradcą wojskowym. To pokazuje, że tak naprawdę te wpływy francuskie bardzo istotne są, jeśli chodzi o Czad, przynajmniej od lat 70. One są bardzo, bardzo, bardzo mocne. Zresztą sama nowa taktyka, którą przyjął w ogóle prowadzenia wojny Idriss Deby, to też warto podkreślić, ponieważ Taka popularna nazwa tego konfliktu między Libią a Czadem, która miała miejsce w 1987 roku w północnym Czadzie, na granicy libijsko-czadyjskiej, nazywana jest wojną Toyot. Wojną Toyot. Oczywiście nazwa pochodzi od pick-upów Toyoty Hilux czy Hilux, jak kto woli, czy Toyota Land Cruiser, które były używane jako pojazdy właśnie lekkiej piechoty. To Deby właśnie był jednym z ojców tego typu taktyki wojskowej. Oczywiście przez cały okres trwania prezydentury Idrissa Debiego, przez te ponad 20 lat, niewątpliwie one charakteryzowały się nepotyzmem. Faktem jest, że grupa etniczna, z której pochodził Deby, czyli właśnie Zagawa, zdominowała w wielu aspektach, w wielu, wielu oczywiście polach funkcjonowanie państwa czadyjskiego. Natomiast oczywiście te napięcia i etniczne, i religijne miały bardzo, ale to bardzo istotne znaczenie. Natomiast o wiele istotniejszym w kontekście geopolitycznym były oskarżenia Debiego o wspieranie sudańskich bojówek. Pamiętamy, że oczywiście cała grupa etniczna Zagawa zamieszkuje m.in. Darfur, w związku z czym prezydent Sudanu Umar al-Bashir bardzo często oskarżał publicznie wręcz Idrissa Debiego o uzbrajanie sudańskich bojówek, zapowiadał zresztą także oczywiście odwety. No i tutaj oczywiście mieliśmy do czynienia z szeregiem czy aktów terroru, czy nawet wręcz prób obalenia Idrissa Debiego. No, wystarczy wspomnieć o zamachu stanu w Czadzie w 2004 roku, czy kolejnego w roku 2006, kiedy to czadyjscy partyzanci zaczęli dokonywać szturmu w ogóle na Ndżamenę, czyli na stolicę tego państwa. Faktem jest, że w roku 2008 został zawarty pokój między Czadem a Sudanem. Oba państwa tak naprawdę wznowiły stosunki dyplomatyczne. Ten, powiedzielibyśmy, taki stan ludności czadyjskiej, czy między innymi właśnie tego ludu Zagawa w Darfurze uległ niewątpliwie poprawie i tutaj rząd Sudanu objął swoją ochroną tę część ludności. Natomiast faktem jest, że cały czas przez okres panowania Idrissa Debiego właściwie mieliśmy do czynienia z rebeliantami na północy kraju. Mieliśmy do czynienia z próbami obalenia tego rządu.
I zresztą 20 kwietnia 2021 roku to ta smutna data dla rodu Zagawa, dla części elit politycznych Czadu, czyli śmierć Idrissa Debiego w wyniku tych ran odniesionych w starciu z rebeliantami na północy właśnie Czadu. Mówimy tutaj oczywiście o tak zwanym FACT, czyli Froncie dla Zmiany i Zgody w Czadzie, organizacji, formacji polityczno-militarnej, która została utworzona w 2016 roku na północy Czadu przez Mahatama Mahdi Aliego i Mahatama Nuri. Mówimy tutaj oczywiście o kwietniu 2017 roku i rozpoczęciu takiej wielkiej ofensywy przeciwko właśnie rządom Idrissa Debiego. Obecnie mamy taką sytuację, że Czadem rządzi tymczasowa Rada Wojskowa, na czele której stoi syn Idrissa Debiego, Mahamat Deby Itno. Mamy zawieszoną konstytucję, mamy rozwiązany parlament, rozwiązany rząd, mamy żałobę narodową, jeśli chodzi o śmierć byłego prezydenta, no i oczywiście częściowo zamknięto granice. Jak widzę sytuację Czadu w najbliższych miesiącach? Myślę, że tutaj Francja nie pozostawi syna Idrissa Debiego bez wsparcia. Myślę, że ta kwestia zagrożenia ze strony islamskich bojówek, które chcą przejąć władzę, narzucić pewien, powiedziałbym, właśnie muzułmański styl, system rządzenia państwem, spotka się absolutnie z odpowiedzią. Pytanie jest, jakie oczywiście zdanie, jakie stanowisko zajmie Unia Europejska. Mimo to uważam, że Francja będzie interweniowała, ponieważ wielokrotnie już wspierała Idrissa Debiego. Pamiętajmy, że Idriss Deby był takim lokalnym, nieformalnym sojusznikiem Francji, więc spodziewam się tutaj interwencji, wsparcia bezpośredniego Republiki Francuskiej dla Czadu. Dziękuję Państwu za uwagę.